Redakcja Respawn kropka p l melduje się na miejscu. Jesteśmy na kolejnym splicie P G E Nowego Poziomu Polskiej Ligi Esportowej w Chełmie. Ja się nazywam Maciej Jędrzejak, ze mną jest Grzegorz Szpero-Dziamałek, ambasador całego tutaj projektu właśnie Nowego Poziomu. Witam Cię, Grzegorzu.
Witam serdecznie.
Najpierw się chciałbym, Grzesiek, zapytać o to, jak się zapatrujesz właśnie na te wychodzenie ze sportem do nieco mniejszych miejscowości w Polsce. Jednak przywykliśmy do tego, że lany są organizowane w tych dużych miejscowościach. Teraz jest to Chełm, w planach są również imprezy w Łomży i Białej Podlaskiej. Myślisz, że to dobry sposób na promocję sportu, żeby rzeczywiście wychodzić do takich mniejszych miejscowości?
Zdecydowanie uważam, że takiego projektu brakowało u nas w Polsce, gdzie zawodnicy, którzy się jeszcze nie mieli okazji przebić na ten wyższy level gry, mają okazję się tutaj pokazać, mogą rywalizować i jest to na pewno coś fajnego. Oprócz tego, jeśli chodzi o te miasta mniejsze, można powiedzieć, to również jest to fajne wydarzenie, szczególnie właśnie dla ludzi, którzy mieszkają w tych miastach, nie mają na co dzień takich możliwości, jak ludzie żyjący w tych większych miastach, zobaczyć takie eventy i jestem o dziwo zadowolony, że dość sporo osób tu na, tutaj dzisiaj do nas przyszło i, i bardzo, bardzo fajnie, bo jednak tutaj przychodzą dzieci z rodzicami, też pewnie są ciekawi, jak to wygląda, więc generalnie fajnie, że to się dzieje.
Z perspektywy takiej doświadczonej persony na polskim podwórku esportowym, jakie mógłbyś przekazać takie wstępne rady, powiedzmy, dla takich początkujących esportowców, które, jak myślisz, być może młody Szpero też by na pewno uszanował i by mu się przydały?
Znaczy, rada jest jedna dla mnie, to jest po prostu trening, trening, trening. Nie wolno się nigdy poddawać. To jest taka standardowa, myślę, rada w każdej dziedzinie życia, w której się gdzieś tam y, cokolwiek robi, czy w sporcie, czy właśnie tutaj w e-sporcie. Trzeba po prostu trenować, dążyć do bycia lepszą wersją samego siebie.
No cóż, miejmy nadzieję, że rzeczywiście tutaj wybije się trochę tych gwiazd z, powiedzmy, tego, tej młodszej grupy wiekowej i za parę lat będziemy je rzeczywiście oglądać na większych scenach. Teraz, Grzegorzu, chciałbym się przenieść do tematu, którym na pewno żyje cała scena Counter-Strike'a, a więc tego, że C S dwa jest już praktycznie za rogiem. Jakie są twoje pierwsze odczucia po tym zerknięciu na tę betę, bo jednak trzeba powiedzieć, że społeczność podzieliła się na takie dwie grupy. Są osoby, które uważają, że jeszcze jest na to stanowczo za wcześnie, inni są z kolei zajawieni każdą nowością. Jakie są więc twoje pierwsze spostrzeżenia i być może jakieś plany odnośnie samego Counter-Strike'a dwa?
Ja generalnie jestem zadowolony z tego, jak to wygląda. Wiadomo, jeszcze jest wiele do poprawy, bo jednak no, to jest cały czas beta, trzeba pamiętać, więc tutaj tak naprawdę można powiedzieć, my jako gracze w tej chwili jeszcze testujemy, co tutaj nie działa, co poprawiać. Valve cały czas gdzieś tam y, próbuje to poprawiać, przynajmniej taką mam nadzieję, bo z nimi to nigdy nie wiadomo. Y, no i co, no ja, mi się ogólnie przyjemnie gra, movement y, trochę może do poprawy, strzelanie wydaje mi się, że jest fajne, no ale tak jak mówię, to jest cały czas beta i ja jestem zdecydowanie z tej z tego grona gdzieś tam bardziej zadowolonych zawodników.
Czyli być może są jakieś perspektywy na to, żeby troszeczkę ta polska scena się odbudowała, odbudowała w całym C S, w całym C S dwa. Co na przykład sądzisz o tym, co się dzieje ostatnio na polskim podwórku, że jednak trochę liczba tych organizacji się zmniejszyła. Ostatnio chociażby Ungentium zadeklarowało, że na pewien czas przynajmniej zawija się powiedzmy z tego sportowego podwórka. Czy cię to niepokoi przed premierą Counter-Strike'a dwa?
No właśnie ostatnie dwa trzy lata to taki, można powiedzieć, ciągły regres, jeśli chodzi o polskie organizacje, drużyny i wyniki. No nie licząc oczywiście Nine, które tutaj jednak wyróżnia się na tle pozostałych drużyn. No i wydaje mi się, że C S dwa to jest taka nowa szansa jakby, bo jednak będzie nowa gra, nowe możliwości, być może nowi zawodnicy się pojawią, no i też sponsorzy. Będzie wielki hype na pewno na grę na początku, gdy wyjdą pierwsze turnieje, więc wydaje mi się, że, że to jest po prostu nowa szansa i miejmy nadzieję, że to po prostu pobudzi gdzieś tam cały ten esport w Polsce.
A jakie jest na przykład twoje stanowisko odnośnie tego, co teraz polskie organizacje, można powiedzieć, wprowadzają, bowiem Pompa sięgnęła po dwóch zawodników zagranicznych, a więc po Harna, Bułgara i Slaja, Norwega. Z kolei A G O zbudowało roster kompletnie wokół zawodników zagranicznych. Czy myślisz, że to też jest pewna droga, którą polskie organizacje powinny rozważać, żeby odchodzić od takich schematycznych, pięcioosobowych line-upów polskich i sięgać po tych właśnie graczy zagranicznych, którzy często w swoich krajach nie mają na przykład aż takich perspektyw do rozwoju, a rzeczywiście w polskiej organizacji mogliby coś osiągnąć?
To znaczy, to chyba ni- niestety pokazuje też to, że w Polsce mamy aktualnie nie za dużo jakichś wybitnych zawodników niestety, no bo jednak skoro mało mamy tych organizacji profesjonalnych, a jak już są, to inwestują w zawodników z zagranicy, to znaczy, że u nas brakuje tego gdzieś tam yy, firepoweru, bym powiedział. Więc jak się za to zapatruję? No ja jednak jestem fanem pięciu, yy, pię, pięciu zawodników z jednego yy, kraju, bo jednak jest większe przywiązanie, co też jest istotne i wydaje mi się, że właśnie te przywiązanie przez fanów jest mniejsze do tych drużyn niż takie jakby były po prostu polskie ekipy.
Jasne. To jeszcze kończąc tak temat samego C S A dwa, my doskonale wiemy, że ty nie ogłosiłeś oficjalnie zakończenia kariery, więc czy masz na przykład perspektywę tego, że może mógłbyś wrócić do grania? I też wspominałeś swego czasu o tym, że w pewien sposób fascynuje cię rola trenera ewentualnie do sprawdzenia się. Czy już mógłbyś nam coś zdradzić w tym temacie?
Mm, szczerze mówiąc, na razie sprawdzam sobie, co się dzieje w C S dwa. Raczej jestem bliżej ku końcowi kariery, z tego względu, że jednak wiek już jakiś tam mam, swoje przeżyłem w tym e-sporcie. Wiadomo, szkoda trochę, że akurat teraz wychodzi nowa gra, gdzie już <laughs> ten wiek jest większy, a nie kilka lat wcześniej, ale generalnie jeszcze nie podjąłem jakiejś tam ostatecznej decyzji. No ale tak jak mówię, jestem bliżej temu, by nie grać, a trener to jest rzecz, w której wydaje mi się, że też bym się sprawdził, ale to na pewno odłożę sobie jeszcze na później.
Aj, tam nie musisz być aż taki samokrytyczny, dalej piękny i młody. I może ten wywiad skończmy taką sekcją krótkich pytanek. Będą to tak zwane rapid fire questions, czyli odpowiadasz tak albo nie, po prostu bez takiego zagłębiania się. Kilka pytanek tak, żeby odświeżyć troszeczkę format. A więc pierwsze pytanko, czy Mirage powinien wylecieć z puli turniejowej?
Nie.
Okej. Czy Irytuje cię pseudonim na esportowym podwórku Dziadzia?
Nie, bo w sumie gdzieś tam sam to chyba wymyśliłem z kolegami, pamiętam, w Wiśle to było i generalnie jest to dla mnie takie zabawne.
Okej. Czy twoim najbardziej ikonicznym skinem, jaki miałeś w ekwipunku, to jest takie insiderskie nieco pytanko, była A W P Dragon Lore z dosyć, no, niecenzuralną nazwą, nie będę jej przytaczał z wiadomych względów, ale myślę, że starsi wyjadacze sceny będą wiedzieli, o co chodzi.
Zdecydowanie jest to chyba moja taka ikoniczna broń, a kiedyś sobie ten name tag, o którym tu nie będziemy mówić, stworzyłem w dwa tysiące czternastym albo piętnastym roku i pozostał ze mną na długo i niejednego przeciwnika, że tak powiem, wyeliminował.
Czy jakiś zespół hipotetycznie na polskiej scenie jest w stanie albo będzie w stanie przebić osiągnięcia Virtus Pro albo chociaż Kinguin?
Yy, powiem tak, wydaje mi się, że aktualnie jest tylko Nine, które myślę, że w tej chwili już mo- mogłoby przebić nawet Kinguin. W sumie wydaje mi się, że to są gdzieś tam podobne wyniki, czyli awans na te turnieje, a na nich trochę <laughs> póki co nie idzie, no ale do Virtus Pro to jeszcze jednak daleko.
Całokształtowo C S dwa przebije C S G O.
Mam taką nadzieję.
Okej, troszeczkę się rozpowiedziałeś bardziej w tym formacie niż teoretycznie powinieneś, ale mówiłeś bardzo ciekawie, więc nie chciałem ci przerywać. Miało być tak, nie, ale Szpero najwyraźniej wybrał inną drogę. Dziękujemy w każdym razie za uwagę. Dziękuję, Grzegorz. Dzięki.